Z książki Jak to widzi Bill, strona 25. Nie możemy stać w miejscu. W początkach AA niezbyt przejmowałem się tymi dziedzinami życia, w których nie czyniłem żadnych postępów. Zawsze przecież miałem alibi. W końcu, mówiłem sobie, jestem zbyt zajęty ważniejszymi sprawami. Taka była moja niemal doskonała recepta na poczucie komfortu psychicznego i zadowolenie z siebie. Ilu z nas ośmieliłoby się złożyć następujące oświadczenie? Nie piję i jestem szczęśliwy. Czegoś więcej miałbym chcieć? Cóż więcej miałbym robić? Dobrze mi tak, jak jest. Wiemy, że za takie samozadowolenie płaci się nieuchronnym regresem, naznaczonym w którymś momencie nader brutalnym ocknięciem się. Musimy wzrastać i rozwijać się, inaczej zginiemy. Dla nas utrzymanie obecnego stanu możliwe jest tylko na dzisiaj, nigdy na jutro. Nie możemy stać w miejscu. Musimy się zmieniać. Grapevine, czerwiec 1961, Grapevine, luty 1961.